Nasi klienci, którzy zgłaszają szkodę komunikacyjną, mogą skorzystać z usługi moje I D i zdalnie potwierdzić swoją tożsamość. Moje I D to nowoczesne rozwiązanie weryfikacji tożsamości za pomocą bankowości elektronicznej. Rozwiązanie to dostarczyła nam Krajowa Izba Rozliczeniowa. Jest to prosta i wygodna usługa. Po wypełnieniu formularza klienci są automatycznie przenoszeni do swojego serwisu bankowego. Po zalogowaniu formularz zgłoszenia szkody jest automatycznie wypełniany danymi z banku. Dzięki automatycznemu wypełnieniu formularza klienci są pewni, że wprowadzone przez nich dane są poprawne, a sam proces zgłoszenia szkody jest szybszy. Co najważniejsze, potwierdzanie tożsamości przy pomocy moje I D jest całkowicie bezpieczne. Bezpieczeństwo zapewniają sprawdzone standardy Krajowej Izby Rozliczeniowej. Życzymy klientom bezpiecznej jazdy. Jeśli jednak zdarzy się kolizja, nasi klienci mogą zawsze skorzystać z pomocnych aplikacji P K O Ubezpieczenia.